Szanowni Państwo, witamy wszystkich absolwentów oraz nauczycieli Szkoły Powszechnej w Tchórzewie na uroczystości stulecia powołania Szkoły Powszechnej w Tchórzewie.
Sobotni poranek dwudziestego czwartego sierpnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Ten dzień na pewno zapisze się w historii Tchórzewa i gminy Zbuczyn. Dziś obchodzimy stulecie Szkoły Powszechnej w Tchórzewie. Sto lat temu przodkowie zbudowali tą szkołę wielkim poświęceniem. Ona trwała. Dziś mieści się tutaj Środowiskowy Dom Samopomocy. Piękny obiekt, piękne wydarzenie. Uczestnicy przyjechali z całej Polski, a nawet ze świata, bo z tego co słyszałem, jest osoba z Nowego Jorku, która przyjechała na tą uroczystość. To znaczy, że ten kraj lat dziecinnych, ten Tchórzew w gminie Zbuczyn jest dla nich po prostu bardzo ważny.
Sprawcą całego zamieszania jest ta osoba, Helenka Iwanowska. Ona uruchomiła kamyk, który porwał lawinę. Ala jako współorganizator razem ze mną podchwyciliśmy to. To dzisiejsze piękne święto, ono by się nie odbyło, gdyby nie było zrozumienia ze strony wójta Huberta Pasiaka. Myśmy odbyli szereg spotkań i ja jako przedstawiciel tutaj i może z największym doświadczeniem forsowałem to, bo my spotkać moglibyśmy się i bez tej oprawy, ale stulecie szkoły, żeby to święto miało wydźwięk, to bez patronatu wójta pewnie by i bez patronatu gminy by tego nie było.
To, że tutaj się tak licznie Państwo zebrali, to świadczy po prostu o Państwa poziomie. To świadczy o tym, że ta szkoła tutaj była naprawdę dobrą placówką, że wasi przodkowie, zabierając sobie, można powiedzieć, z ust, pobudowali tą placówkę w trakcie, kiedy Polska odzyskiwała niepodległość i tutaj się to wszystko budowało, kiedy naprawdę nie było czasem co do garnka włożyć, a oni się poświęcali i tutaj zbudowali tą placówkę, bo zależało im na Polsce, na edukacji. I jak pan Stanisław, tak podsłuchałem, jak rozpoczynał, że tutaj wszyscy chętnie chodzili, to ktoś tam z tyłu powiedział, aha, ale, ale na pewno chętnie chodziliście, bo tutaj po prostu dzisiaj wróciliście. No więc ja, ja nie widzę inaczej, to po prostu ten kraj lat dziecinnych, ta, ta placówka to wasze najpiękniejsze wspomnienia, pierwsze sukcesy, pierwsze miłości i tutaj dzisiaj wracacie, aby to sobie wszystko powspominać. Więc bardzo się cieszę i dumny jestem z tego, że to wydarzenie dzisiaj zostało dla Państwa zorganizowane.
Uroczystość stulecia powołania Szkoły Powszechnej to wielka uroczystość w historii nie tylko miejscowości Tchórzew, ale również w historii i w wydarzeniach gminy.
Chciałabym serdecznie podziękować wszystkim tym, którzy sto lat temu podjęli tak wielki trud. Życzę więc słonecznych, pięknych wrażeń z dzisiejszego spotkania. Składam Państwu najserdeczniejsze życzenia, obyśmy się mogli spotykać w takim gronie. I czynię to w imieniu pana wójta, własnym, wszystkich radnych, których reprezentuję. Życzę bardzo miłego i pięknego przeżywania dzisiejszego święta.
Tutaj tak jest kuzynka moja, jej brat. O, tutaj żona jest, stoi, nie gdzie Stasiek jest. I właśnie ona i ja.
Już po raz trzeci z rzędu spotykamy się tutaj, aby powspominać, jak w tym oto budynku stawialiśmy swoje pierwsze kroki w nauce, a dzięki naszym nauczycielom rozkwitały w nas zdolności poznawcze.
Chodziłam tutaj do szkoły od trzeciej klasy do siódmej. Do siódmej klasy uczyłam się. W ostatnim roku pracowała już tu moja siostra jako nauczyciel i nawet mieszkałam z nią, ponieważ z Modrzewia cztery kilometry daleko. No i tak, i, i bardzo miło. Z tych spotkań poprzednich dwa lata korzystałam, byłam i dzisiaj też jestem zadowolona bardzo.
Nazywam się Regina Budukiewicz. Tutaj w szkole przybyłam w siedemdziesiątym piątym roku i mieszkałam w samej wsi, a właściwie to w szkole, dwadzieścia pięć lat. Przeszłam różne koleje, jakie dotykały samej szkoły, bo kiedy przyszłam, to była to szkoła o ośmiu oddziałach. Za rok przyszły gminne szkoły. Byłam jedyną nauczycielką w tej szkole. Dzieci były w klasach jeden trzy. Później przybywało z jakimś czasem znowu do ośmiolatki, a kiedy wymyślono gimnazja, to było sześć klas tutaj. Bo bardzo się cieszę z osiągnięć moich uczniów. Jeżeli dowiaduję się, że uczniowie osiągnęli coś w życiu, To mnie to bardzo cieszy i, i przyklaskuję im wszystkim.
W szkole tej pracowałam dwadzieścia jeden lat, a w ogóle w gminie tej pracuję czterdzieści pięć. Powiem tak, no wiadomo, zaczęłam pracować tutaj mając osiemnaście lat, zatem e, tutaj <laughs> wyszłam za mąż, tutaj urodziłam dzieci, tutaj mieszkałam tak naprawdę, bo tutaj, co było mówione wcześniej, górę zajmowali nauczyciele, więc ja tutaj zajmowałam jedno, e, jedną stronę tej szkoły, więc mieszkałam tutaj. To, to, to było moje życie tak naprawdę. Boisko było podwórkiem dla moich dzieci, szkoła była, no wiadomo, domem dla nas w latach dziewięćdziesiątych. Byłam dyrektorem tej szkoły i to właśnie za mnie przeprowadzono modernizację.
Był to najpiękniejszy czas w moim życiu, bo był to czas młodości mojej i tutaj odkrywałam swoje powołanie pedagogiczne.
Tutaj byli <clears throat> wspaniali uczniowie, którzy byli bardzo życzliwi, słuchali, posłuszni, grzeczni i zarazem chyba zdolni, bo y, czuło się efekty tej pracy. Poza tym środowisko rodziców, podobnie bardzo życzliwych, otwartych i współpracujących. I uważam, że w takich środowiskach praca naprawdę dawałaby pozytywne owoce.
A na jutrzejszy dzień ten walc przyjaźni przyjąć chciej. Daj mi przyjaźń, zabierz walc, cieszmy się życiem, póki czas.
Tak, cieszmy się życiem póki czas, ale ja mam tutaj do przemiłych pań, absolwentów i panów takie pytanie. Czy pamiętacie te swoje pierwsze miłości, dorastanie, czy może jest nawet para, która chodziła do tej szkoły, a jest małżeństwem? Są, o, widzę pana, widzę panią. To ja chcę powiedzieć, czy to ta mała dziewczyneczka, chłopczyk, co w piłkę lubił grać? Jest taka piękna pieśń, to świt, to zmrok. To teraz będzie sentymentalnie.
Czy to ta mała dziewczyneczka, chłopczyk, co w piłkę lubił grać? Kiedy i jak się dorosłymi mogli stać? Ona się w piękność zamieniła, a on nie uwierzyłabyś. Wczoraj bawili się tu razem, a dziś to świt, to zmrok, to świt, to zmrok i już tyle Coś rodzi się i coś przemija, ale zostanie po nas ślad. To świt, to zmrok, to świt, to zmrok i już tyle lat. Coś rodzi się i coś przemija, ale zostanie po nas ślad.
Tu zaczęłam w czterdziestym piątym roku chodzić do tej szkoły z, z, ze swoimi siostrami starszymi, których już nie ma. I na tym, na tych terenach za okupacji szkół nie było, to myśmy były przerośnięte i tą szkołę trochę w szybszym tempie no, załatwiłyśmy. No różne wspomnienia są. Pamiętam, jak, jak państwo mieszk- Michalikowi mieszkali, było duże lokum, taka kuchnia, a część sali było przepierzone i taki malutki, wąski pokoik, to był ich pokój, a potem myśmy tu mieszkali. Góra była, no i długie lata jeszcze mówiło się pustki, dopiero później, później to było wykończone.
Tak, moje nazwisko Tchórzewski. To szkołę e, zacząłem w sześćdziesiątych latach chyba. Tak, sześćdziesiąty drugi, trzeci rok. Urodziłem się w pięćdziesiątym drugim, no to już trochę lat mam. Ukończyłem tutaj siedem klas. Ósma klasa wtedy była e, proponowana, ale ja zdałem do szkoły w Siedlcach egzamin pomyślnie i przeszedłem do e, zasadniczej szkoły zawodowej na Konarskiego w Siedlcach. Wyjechałem do Ameryki i już ten zawód właściwie też mi się dole, dalej podoba, ale rodzina, dzieci, wolałem być na miejscu z rodziną, mieć na nich wzgląd. Mam trójkę dzieci, cała trójka w Polsce skończyła szkołę podstawową i maturę. Wszyscy bardzo dobrze mówią po polsku, posługują się językiem polskim i zdali matury. I podoba mi się Mazowsze. Ja się tutaj urodziłem, mimo że czterdzieści <laughs> lat przebywam poza tym miejscem, ale bardzo chętnie tu wracam.
Moja mama przyprowadziła mnie do szkoły, do pana Michal, Michalaka, to był Michalik, Michal, Michalik czy Michalik? Michalik, tak. No i napisał, no córeczko, proszę napisać mi na tablicy kowal kuje konia. Proszę bardzo, napisałam. No i tam jeszcze jeden dodać dwa i tak dalej.
I mówi, to szkoda ciebie, żebyś ty do pierwszej klasy chodziła, od razu pójdziesz do, do drugiej klasy. No dobrze, ale niestety, jak ja skończyłam tą szkołę podstawową, no to nie, miałam dopiero trzynaście lat i nie mogłam startować do szkoły średniej. Wobec tego miałam rok czasu wolnego do, do właściwie marca kolejnego roku. Byłam w domu, pomagałam mamie w, w wykopkach, w tym w zbieraniu lnu i bieleniu lnu. Nie wiem, Państwo teraz pamiętają, <laughs> jak to było. Wystarczyło spojrzeć na uśmiechnięte buzie i to już wszystko było wiadomo.
Coś rodzi się i coś przemija, ale zostanie po nas ślad. To świt, to zmrok, to świt, to zmrok i już tyle lat. Coś rodzi się i coś przemija, ale zostanie po nas ślad.